W lustrze widzę cień, nie poznaję siebie już. Każdy dzień to nowa gra, z której nie ma wyjścia tu. Oczy puste jak szkło, chcę uciec, ale gdzie? Czuję ciężar w środku mnie, jakby coś wciągało mnie. Wciąga mnie coraz głębiej, jakby cień był moim tlenem. Nie chcę, ale idę z nim, krok po kroku tracę rytm. Wciąga mnie, nie mam siły, duszę kradnie palce lśniły. Czuję chłód, a w sercu żar, jak trucizna, mój własny skarb. Miasto śpi, a ja wciąż gram, sam ze sobą w tą i z powrotem. W głowie głos powtarza wciąż: to już koniec, czas na lot. Znowu czuję jego smak, słodko-gorzki jakby brat. Chcę uciec, lecz nie mam gdzie, to mnie wciąga, trzyma, wie. Wciąga mnie coraz głębiej, jakby cień był moim tlenem. Nie chcę, ale idę z nim, krok po kroku tracę rytm. Wciąga mnie, nie mam siły, duszę kradnie palce lśniły. Czuję chłód, a w sercu żar, jak trucizna, mój własny skarb. Miasto śpi, a ja wciąż gram, sam ze sobą w dom i z powrotem. W głowie głos powtarza wciąż: to już koniec, czas na lot. Znowu czuję jego smak, słodko-gorzki jakby brat. Chcę uciec, lecz nie mam gdzie, to mnie wciąga, trzyma, wie. Wciąga mnie coraz głębiej, jakby cień był moim tlenem. Nie chcę, ale idę z nim, krok po kroku tracę rytm. Wciąga mnie, nie mam siły, duszę kradnie palce lśniły. Czuję chłód, a w sercu żar, jak trucizna, mój własny skarb. I może jeszcze jest ten czas, by wyrwać się, odciąć ślad, ale każdy krok boli mnie, bo już nie wiem, kim jestem. Wciąga mnie coraz głębiej, jakby cień był moim tlenem. Nie chcę, ale idę z nim, krok po kroku tracę rytm. Wciąga mnie, nie mam siły, duszę kradnie palce lśniły. Czuję chłód, a w sercu żar, jak trucizna, mój własny skarb.